Dasz mi tą notatkę z piątku? No. Dobra, to po lekcjach ci dam zeszyt. Możesz mi teraz dać. Jak teraz? Mam przecież plecak w sali. A no tak. Łatwy był ten sprawdzian zaimków. No łatwy. Może nawet szóstkę dostanę. Ale ten gościu to jest stary pierdziel. Jaki gościu? Od polskiego. Słyszę wszystko. Ty stary pierdziel. Jeden, co to za wyrażenia. Jak możesz tak obrażać nauczyciela? Za chwilę nagany dostaniesz. Nie. Co? Co to za odgłosy dziwny pan wydaje? Proszę, Medlerowo, masz teraz szóstą B, prawda? Zawsze masz z jakąś klasą po mojej lekcji. Tak, no i co z tego? Ojej, dzisiaj będę wyłaniała z tej klasy osoby do konkursu o wiedzy religijnej. Po co ty robisz ten konkurs, kobito jedna? A co, nie można? Nie, nie można. Kiedy on się w ogóle odbędzie? To jeszcze ustalimy.